To już się nagrywa?
Tak jest, siema, siema.
To już się kameruje.
Dobra, dotarliśmy. Idziemy teraz do punktu odbioru pakietów startowych.
Nie myślałam, że to już się kameruje. Kurczę.
A to już się kameruje. Hello.
Wow.
<laughs> Lila, jak tam gotowa?
Wow. No, można tak powiedzieć.
Jest stresik czy nie ma?
A czym?
No to dobrze, nie ma się czym stresować.
A po co? Jezu!
Ma być dobra zabawa.
Boję.
No, tam już dzieciaki chyba biegają. Bo chyba starty były co 30 minut, o ile dobrze pamiętam.
Jezu, boję się jednego.
Czego?
Czy zamarznę tam?
Co? To jak będziesz biegła, to ci będzie gorąco. Faktycznie troszkę tak.
Nie, właśnie mi jest zimno.
No bo teraz jeszcze nie biegniesz, dlatego. Ale jak będziesz biegła, to ci będzie cieplutko.
Ja boję się, że jak zgniotę ten mikrofon.
<laughs> Nie zgnieciesz, nie bój się.
Ja mam nadzieję.
Dobra, idziemy szukać rejestracji.
No.
Ludzi sporo.
Jest zimno.
Przeszkód dużo. O, biegnie kategoria młodszych dzieciaczków.
No, takie fajne.
Zasuwają.
Takie fajne. Rzeczywiście to są maluchy.
Zasuwają maluszki. No, tu jeden na pierwsze na prowadzenie wyszedł. Zobacz, jakie ma odległość. <laughs> Jaki fajny leci mały.
No. A nie to ile lat tutaj?
Tam jest chyba albo piana, albo błoto, widzisz?
Chyba piana.
A ten mały co biega, a ze 4 lata może ma? Jaki fajny.
No.
Jaki dziubas.
<laughs> No.
Wskoczy do piany, czy nie wskoczy?
Nie skoczył.
Waha się. I...
Skoczył.
Wskoczył, brawo.
Jej.
<laughs> Boi się przejść pod spodem.
Mam obcykane.
Omawiamy przeszkody. Tu na początku jest tylko przejście przez to, później pod tunelem. To pod tunelem może nawet nie będziesz musiała na czworaka, nie?
Pod którym tunelem?
Tutaj te tunele co są.
Te pomarańczowe?
No.
Ja na czworaka.
Przelecisz, nie? Spokojnie.
No.
Tu mamy co? Jakieś wielkie kule potem.
Nadia się będzie musiała czołgać.
Kulobox, to przelecisz, rozpychasz się.
<laughs>
Potem mamy, o, tam te pomarańczowe to są takie dziury, nie? To wiesz, pamiętaj, żeby ostrożnie po tym przejść, żeby nie skręcić nogi, nie?
A, to spoko, tylko żeby nie skręcić nogi. Albo wsadzać.
Tak. Tu po tym wężu to trzeba chyba przejść tak po nim, nie?
Równowaga tutaj mam obcykane.
Równowaga to lajcik. A, przejście przez dinozaura. To spoko, przelecicie górą dołem. Potem przez UFO. To też spoko.
UFO.
A, tu jest, widzisz, płotek.
No.
I tu jest ten.
Trzeba go przeskoczyć?
Tak, żeby się nie zaplątała w te liny, nie?
Mhm.
Spoko.
Fajnie. Dobrze.
Co my tu dalej mamy? I tutaj już mamy, aha, bo tu mamy chyba i ten. I pianę, a potem mamy błoto w tamtym. Tak mi się wydaje. No.
A to nie powinno być na odwrót, że się ubrudzę i w pianie się umyję?
<laughs> Chyba jest, widzisz, inaczej.
Pamiętaj, Liluś, że po pianie i po błocie możesz mieć śliskie stopy, więc na tych tutaj wspinaczkach ostrożnie.
No. Bądź ostrożna.
Tu sobie zjechać normalnie, po tym jak będziesz wchodzić, żebyś nie spadł.
Żeby nie skręcić nogi. Ja już miałam skręconą nogę i nie chcę powtarzać tego drugi raz.
No właśnie, to sobie po prostu wiesz, na przeszkodach ostrożnie, a na biegu możesz zasuwać, nie?
A tam jest jeszcze kolczatka.
Tak, kolczatka.
Kolce.
I tutaj co jest? Patrz, tutaj jest tak. Przejście przez ten taki domek chyba.
Okej, spoko.
Przeskoczenie przez ten to przeskoczysz bez problemu.
Spoko.
I równoważnia.
Jaka to jest ta mini, co się przechodzi po niej?
Tak, i tu jest ta równoważnia malutka. To spoko, tylko ja nie wiem, czy wy będziecie po wszystkim biegli?
Okej, no to...
Możliwe. Aha, tak, i potem tam się do mety biegnie, okej. Bo dzieciaki te młodsze mają krótszą trasę, wiesz?
Gdzie się domy?
Zaraz ci pokażę metę, chodź. Jaka ekipa, ale poszli.
20 dzieci.
To jest twoja kategoria już.
Tak?
Widać, że starsi, no.
20 chyba.
Ale poszli.
O. Oni już się ścigają naprawdę. Ktoś się wywalił.
No, tak bywa, dlatego trzeba mocno stąpać, wysoko nogi podnosić w takim tłumie, wiesz? Ale cisną, pięknie jadą.
Co z tymi kulkami? Kulami? Wielkimi? A dobra, wiem co teraz. Teraz one są. I nimi się wychodzi tędy. Widzisz?
Zobaczymy, jak pójdą po tych przeszkodach, nie? Jak to będzie wyglądało.
Jak będzie na tym.
A, to trzeba obiec po prostu chyba.
Nie, potem ten i znowu. I teraz będzie to.
Ale widziałeś tego węża, to oni po prostu ominęli.
Tak? Ano.
Tu pod spodem.
Tak, bo przecież nie przejść.
Jechała ekipa.
Lecę lizem.
Wojowniczki. Aż ci kurtka spadła. Siemano, cześć. Żółwior, cześć.
Idźcie za mną!
Co? Ja lecę jak?
Nie, czekaj, czekaj, czekaj.
Idzie ekipa wojowniczki klubu Warriors.
Prowadzę. Dobra. Chcesz coś powiedzieć do kamery, to mów.
<laughs> Będzie słychać.
Hejo! <laughs> Hejo, słychać i będzie na YouTubie.
Hejo, hejo. Chodźcie gwiazdy.
Będziesz piękną gwiazdą. Jak ja i Zuzia.
Bo ty nie tak ciśniesz, ale ile mama.
Ale ja tak nie, nie.
Twoje delikatnie tędy.
Paszczą?
Jest Bombardilo Krokodilo
Nie, wiecie co? Wchodzi się paszczą. Brr, brr, patapim, a nie brr, brr, bri, bri, badebim. Badebim. Patrz, wchodzi się paszczą, wychodzi się tyłkiem.
i sponsorzy tej imprezy.
Naprawdę.
<laughs>
Wchodzi się paszczą, a wychodzi się tył.
Wychodzi się
Tak, wychodzi się tyłkiem.
Barwy, barwy wojenne. Wojowniczki.
Ekstra.
Nadusia.
No teraz to jest mega.
No.
Włosy w tym masz, poczekaj.
O właśnie, i to mi tam zabrało.
Ekstra.
Ja się o Nadię pytam. Dobra. Słychać nas, Nadia, co opowiadamy?
Opowiadaj.
Ogólnie to zaraz... <laughs> Ogólnie to zaraz będziemy lecieć przez tygryska. Będziemy lecieć przez paszczę tygrysa, niestety. <laughs> W sumie... Zuzia. Tak, zmieścisz się. Tylko nie popychaj mnie.
Będzie najpierw rozgrzewka.
Rozgrzewka jeszcze.
No wiem.
A tamten padł na telefon.
Wiem. Mówię ci, teraz jeszcze rozgrzewka jest, Zuzia.
Przepraszam.
Teraz jeszcze rozgrzewka jest. Koło kogo? Nie jesteś koło mnie.
Bye bye, ciao, ciao, paka, paka, arrivederci, papa.
O, przepraszam.
Co tam? Nagrywasz nas?
Dziewczyny, jakby się któraś z was przewróciła, to się nie przejmujemy, oczepujemy i ciśniemy dalej, ok? Pomagacie sobie wzajemnie, pamiętać, patrzeć, patrzeć, czy któraś z tyłu nie została, ok?
Zuzia się tylko tego boi.
I się dobrze bawić.
Że nie ma się czym trzeba
Zuzia jest twardzielka, ona se poradzi. Piona.
Tu jakieś czołganej.
Piona. Piona, Zuzia, dasz radę.
O,
Do tyłu, dziewczyny, dobrze się rozgrzać. Chodź, Lila, do przodu, bo nie masz miejsca.
WF. Wiesz co? To WF. WF. No 1 na 1 to jest WF.
Tylko brakuje tego raz, dwa, trzy, cztery.
I razem dziewczyny, razem. Dawać. Poszły. Brawo Lila, brawo, oddychaj. Dobrze, brawo Natka, brawo Zuzia.
To chodźcie.
Dobrze Lila, oddychaj, dobrze, dobrze, brawo. Super Zuzia. Dawaj, dawaj. Dobrze Natka, lecisz, nic się nie dzieje. Super. Brawo, brawo, oddychaj, oddychaj.
Nie, nie wpychajcie, pamiętajcie to. Zuzia. Ostrożnie. Jestem! To teraz...
Świetnie dziewczyny wam idzie. Oddychajcie, oddychajcie. Bardzo ładnie dziewczyny, świetnie.
Stop.
Powolutku.
Spoko, Zuzia.
Dobra.
Tylko ostrożnie.
O, dobrze, brawo.
Lecimy. O, wow.
Bardzo fajnie, no super. Dobrze wam idzie dziewczyny, oddychać.
Ja taką skręconą.
Powoli oddychać, bardzo ładnie. Głębokie oddechy, już niedużo zostało, końcóweczka.
Nadia, dobrze. Dawaj, dawaj. Dobrze.
Super dziewczyny, ekstra.
Dobrze.
Brawo.
No nie miałaś najgorszy.
Już niedużo, już niedużo. Świetnie wam idzie, dziewczyny. Oddychać, spokojnie. Tu sobie powolutku przejść. Ekstra, dziewczyny. A jedziemy. Złapać oddech i idziemy. Dawaj, dawaj, do przodu, do przodu cisnąć. Teraz dwie przeszkody. Pięknie, pięknie. I lecimy. Super dziewczyny, tu sobie poradzicie bez problemu. Uważajcie, żeby ktoś na was nie spadł. Po kolei wchodźcie. Brawo Natka, brawo Zuzia. Świetnie Lila. Brawo. Pomóżcie Natce. Pomóżcie jej. Świetnie dziewczyny. Brawo. To jest Warriors Team. To jest ekipa najlepsza. <laughs> Super dziewczyny. Super dziewczyny. Iziu.
Nie.
Ekstra. Idą, idą, idą gwiazdy. Bombardilo Krokodilo to był. Brawo Lila, brawo Zuzia. Jedziesz Natka, już niedużo, końcóweczka. Super dziewczyny. Jeszcze tylko piana i błoto, tak. Piana i błoto, najlepsze na koniec. Dawaj Lila, możesz się wytarzać na maksa. <laughs> O, leci piana. Super. <laughs> I dajecie, błotko zostało. Błotko i medal się będzie należał. Natka, tylko błoto i medal dla ciebie. Jesteś genialna, dawaj. I kąpiel w błocie. To tylko błoto. To nie śmierdzi. <laughs> <laughs> Dobrze, Lila, dawaj! I na metę, na metę! I razem na metę, razem dziewczyny na metę! Dawać, dawać! Brawo! Brawo! Świetnie! Jesteście świetne! <laughs> O, dzięki. Idźcie po medale, dziewczyny. Brawo, Zuzia! Chodź, Lila, fotkę ci strzelę. Dawaj. Świetnie. Stańcie tu, przy starcie wam zrobimy zdjęcie. <laughs> No i to jest Warriors Team, no. To są wojowniczki. Prawdziwe. Opukajcie im ręce tą wodą. O, lejcie, lejcie. <laughs> Tak jest. Szybkie mycie. Brawo. To było mega. Dałyście czadu. <laughs> Jeszcze raz. To było najfajniejsze?
Piana!
A najtrudniejsze?
Błoto!
<laughs> I co? Wysiłek duży, co? Ale mega. Fajnie, żeście cisnęły. Pomagałyście sobie ekstra. Super było. I kolejny medal do kolekcji. Pokaż go.
Z drugiej strony.
Pokaż, pokaż. Jest Survival Race.
Nie, chodź, bo ja mam to w bucie.
Idziemy po... To wiem. Zdejmiesz buty w aucie, wiesz? I zmienisz sobie spodnie.
Okej.
Ej, co wy jesteście takie brudne?
Nawet mnie nie dobijaj.
Czekajcie, tam są koszulki. Tam, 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 no. No, żeby z paletki nie dostać.